Za nami kolejna edycja Dyktanda dla dorosłych. To inicjatywa klubu nauczycielskiego IZIS. Po pandemicznej przerwie to intelektualne wydarzenie wróciło do kalendarza lokalnych imprez. W tym roku, jak zgodnie stwierdzili i organizatorzy, i uczestnicy, dyktando nie było trudne.
Kierując się właściwie swoim takim intuicją zawodową, to ja nie chcę zrazić uczestników do uczestniczenia w dyktandzie, tylko to ma być forma zabawy. Więc nieważne jest, czy ono będzie trudniejsze, znaczy wyrazy będą trudniejsze, czy mniej trudne. My się spotykamy po to, żeby się zintegrować. Z racji kiedyś wykonywanego zawodu, no takim miałam może też i spaczenie zawodowe. Uważałam, że pisać to my wszyscy powinniśmy umieć właściwie posługiwać się swoim językiem ojczystym, bo nawet mówiąc, to można tam sięgnąć do jakiejś literatury, a jeżeli piszemy, no to jeżeli się nauczymy od najmłodszych lat, no to ten język w jakiś sposób doceniamy. W pewnym sensie to jest rodzaj nawet patriotyzmu, ja bym tak powiedziała o języku polskim, nie? No, skoro jestem Polakiem, no to dbajmy o ten język. W szkole to jest tak, jak dyktando to strach, no bo młodzież pracuje, dzieci na ocenę, a my tu się po prostu bawimy.
Co roku dyktando odbywa się w Domu Kultury i co roku ma wiernych zwolenników, którzy nie opuszczają żadnego. Ale przybywają także nowi miłośnicy języka polskiego. Całość odbyła się dzięki wsparciu gminy Bogatynia.
Bardzo się cieszę, że jest organizowane po czasie pandemii, która była, nie było organizowane, ale dzisiaj 12. edycja wraca i też z tego bardzo się cieszę. Myślę, że dzisiaj tutaj można cytować Mikołaja Reja, iż Polacy nie gęsiż swój język mają i kiedy w mowie ojczystej, w rozmowach jest ta troska o wypowiedzi, to jednak kiedy trzeba to przełożyć już na pismo, to już tak łatwo nie jest. Dlatego też w erze komputerowej, tak, cyfryzacji, kiedy większość nawet błędów poprawia sam komputer, to jednak znajomość ortografii się przydaje w codziennym życiu.
Tekst najeżony był mnóstwem podchwytliwych wyrazów z trudnością ortograficzną.
Treść jak zwykle ciekawa i zabawna, ułożona przez szefową klubu Wandę Trojanowską.
Bogini przychodzi, bogini pisze dyktando, zastanawia się nad wyrazami. No jak napisze dyktando, to zostanie wielką, znaczy niewiadomą. No bo to tak, jesteśmy w świecie baśni, o tak bym powiedziała. Ale ponieważ klub nauczycielski IZIS, więc nasza bogini po prostu uczestniczy przy okazji we wszystkich imprezach. Nawiązujemy też do naszego jubileuszu 15-lecia, więc tam też była bogini Izis. Zresztą część repertuaru, panie, ponieważ będą występowały, no, kiedy komisja będzie sprawdzała, Więc ten repertuar z naszego 15-lecia się powtórzy.
Dziesięcioosobowe jury sprawdzało pracę. W tym roku bogatyńskim mistrzem ortografii, który otrzymał także Złoty Kałamarz, został Krzysztof Bieńkowski. Bogatyńskim pierwszym wicemistrzem został Jarosław Jurkowski, a bogatyńskim drugim wicemistrzem Remigiusz Miaskiewicz. Warto dodać, że mistrz ortografii utrzymał tytuł z poprzedniej edycji.
Dla siebie, po prostu dla siebie, żeby się sprawdzić, żeby zobaczyć, co zostało ze szkoły. Nie było bardzo trudne, były trudniejsze.
Z kolei pierwszy wicemistrz przyjechał na dyktando aż z województwa opolskiego, po raz drugi zresztą.
Ciekawa inicjatywa, zwłaszcza z uwagi na fakt, że niestety jeżeli chodzi o używanie języka polskiego, no to nieustannie się cofamy, w czym nie pomagają, w czym zdecydowanie w tym cofaniu się pomagają social media, pomagają niestety media, także każda inicjatywa, która służy promowaniu języka, promowaniu poprawności języka, no, żebyśmy faktycznie potrafili się tym naszym językiem ojczystym posługiwać w mowie, w piśmie.
I jak dodaje, tekst nie był trudny, ale wątpliwości były.
Pierwsze zastanowienie było w tytule, gdzie być może popełniłem błąd, bo nie wiem jaki jest, nie sprawdzałem jaki jest prawidłowy tekst, bo tam było, że bogini Izis pisze bogatyńskie dyktando. No i się zastanawiałem, czy szyk ma znaczenie i w tym momencie to się pisze z wielkiej litery, czy też to powinno być z małej. No sądząc z tego, że zwycięzca napisał bezbłędnie, czyli ja najprawdopodobniej nie, no to gdzieś musiałem te błędy popełnić.
Wyróżnienia tego dnia otrzymali Iwona Józefowicz, Arkadiusz Kameduła, Dorota Szwedo, Diana Brożyna, Katarzyna Mandyk, Małgorzata Sawicka, Iwona Gorczyńska.
Chociaż to zdarzenie przeżył każdy z nas.
Bogatyńskie dyktando to także okazja dla klubu IZIS do pokazania swoich talentów. Członkinie w trakcie przerwy tańczyły, śpiewały i odgrywały scenki.
Heniu, nie zapłaciłeś rachunku za telefon. Dzisiaj odcięli, a prosiłam cię o to 3 tygodnie temu.
Krysiu, wszystko poszło na paliwo do Opla. Ale nie ma problemu, Krysiu, nie ma problemu.
Jak to nie ma problemu? Ponowne podłączenie będzie kosztowało nas 150, a może więcej złotych.
Krysiu, no ale co to za problem?
Dosyć duży problem, skoro tylko ja pracuję.
No tak się akurat złożyło, Krysiu.
Złożyło się. A dlaczego innym ludziom tak się nie składa?
No widzisz, jesteśmy wybrańcami. Wypijmy szampana z tej okazji.
Żeby wypić szampana, trzeba go najpierw kupić.
No to już! Kupmy se najdroższego szampana. Zaszalejmy, Krycha!
Heniu, nie mamy pieniędzy.
Krysiu, no przecież pracujesz.
Tylko ja.
Tylko? Aż, Krysiu, aż! Jestem z ciebie taki dumny.
Heniu, czy ty rozumiesz, że tylko ja pracuję?
A czy ty rozumiesz, że jestem z ciebie bardzo dumny?
No nie, zaraz zdzielę cię szmatą.
No dobrze, dobrze. Tylko ty pracujesz. Ale z pieniędzy korzystamy obydwoje. Aż się boję pomyśleć, co by było, gdybyś korzystała z nich sama. Krycha, Boże, byłabyś frustratką.
No,
A propos, potrzebuję na nowe opony. Do Opla.
no, nie wytrzymam.
Wytrzymasz. Wierzę w ciebie.
Nie, nie wytrzymam. Odchodzę od ciebie. Rzucam wszystko i odchodzę.
Krysiu, nie możesz od tak przekreślić wszystkiego, co piękne między nami.
Ale ja nie przekreślam wszystkiego, co piękne. Ja przekreślam ciebie.
A kto będzie cię tak doceniał, jak ja to robię?
Ty? A kiedy ty ostatnio przyniosłeś mi kwiaty?
Nie przyniosłem, bo teraz klombów lepiej pilnują.
Nie, teraz to ty wolniej biegasz. Nic nie robisz w swoim życiu, tylko pracujesz nad tą swoją ruiną.
Krysiu, bo prawdziwy mężczyzna składa się z mężczyzny biologicznego i samochodu. A jeżeli ty nie potrafisz tego zrozumieć, to potrafisz rzucić prawdziwego mężczyznę? Potrafisz? To idź.
Idę. A tak na marginesie, to jesteś taki sam jak ten twój Opel. Za dużo palisz, brak ci przyspieszenia i maska ci się nie domyka.
Wszystko to z okazji obchodzonego w tym roku jubileuszu 15-lecia istnienia klubu.
Tyle jest mocna, ile jest słaba, tyle co we mnie poza mną jest. Niczyja jak ten wiatr w konarach, choć nieraz czuję ją wiele serc.
Na tańczące Eurydyki.
Na scenie podczas dyktanda mogliśmy wysłuchać także mini koncertu Bożeny Mazowieckiej.
Rzeka śpiewa pod mostami, znikł już szary cień latarni. O rozwarte drzwi kawiarni grzbiet ociera czarny kot.